Jestem Batmanem, ja pierdolę.
Skacz!
Staram się, ale mną miota jak
No.
O, mapa.
szatan.
Dobra.
Kota mnie potrzebuje. Ja już zapalę fajuchę.
<laughs>
Halo! O kurwa. Nie halo! Help me! O kurwa.
Nie halo.
Ja cię tam rzucę na tą deskę.
Ej, straciłem obrażenia. Ej, tracę obrażenia, nie! Tracę obrażenia! O Jezu, mój bohaterze.
Złapałem cię. <laughs>
Co jest?
Ja też się prawie łapałem, ale rękę miałem zajętą przez chwilę. Papieros.
O!
Echo!
Chuje! Kurwy!
Pa, pa, pa.
Ole! Przytrzymaj kontrol i prawy, lewy i ruszaj myszką.
Ale ładnie tańczysz! Czekaj. O kurwa, czekaj, bo to...
Ale podejrzewam, że będzie trzeba pchać.
Hej auto!
Nie dziwiłby mnie to.
Ja na swoje siadam, pal maszynę.
Ale mamy muzykę.
A gdzie jest wasza mała zguba?
Super bohaterską.
Pobieg gdzieś do przodu.
Długie puszczami jedziemy. Przydałoby się ten. Przeciwmgłowe, ale jebać.
Przeciwmglniane.
Chyba nawet nie mamy. Co?
Przeciwmglniane światła.
Taka mleczna mgła, że można było kawę robić, kurwa, O Jezu!
Glnione. O kurwa, dobrze, że te długie.
Ty, stój, on tam stał.
Gdzie?
Po lewej.
To jest!
Skakuj!
Już siedzi.
Kurwa!
Jesteś tu?
Tak, jestem. Jedź!
Gdzie ty kurwa jesteś?
O kurwa, w kiblu byłem.
Wsiadaj do tego kurwa samochodu. Jest ciemno jak w dupie.
O, dzięki, wuja.
Kurwa, co taka ciemność?
O, jest jaskinia. Jest złom, jest złom, jest stacja.
Zajebiście.
Podjedź.
Tak.
O tak, mów tak do taty. O, strzykawa.
Kurwa, se wąsa przypaliłem. Gdzie jesteśmy?
<laughs> Daleko jeszcze?
W jaskini.
To jest ta nowa stacja metra w Warszawie?
Daleko jeszcze?
Trzecia nitka?
Tak.
Nie, no.
Tak.
O, patrz, Adam, Trzaskowski kopie tunel.
Ty, mamy piąty pilot.
Własnoręcznie. O! Co ja otworzyłem? <laughs>
Oto! Wojtuś!
Flarę!
Floren?
Bierzemy.
Ja wam mówię, że ta gra w połowie drogi zmieni się w pik, będziemy się wspinać, kurwa.
Tu jeszcze złom leży, ktoś nie wziął.
My się cały czas kurwa spinamy, tylko się tym. Furgonetką.
Furgonem.
Kto jest ranny?
Ja nie.
Mam jedzenie.
Zostaw to tu, po prostu daj to do tego, do lodówki.
O Jezu.
Ja podjadę do garażu i naprawimy sobie naszego dziada. Przydałoby się go zespawać. Kto ma papiery spawalnicze? To zakładam, że nikt.
Ja jestem zaspawany, kurwa, e.
<laughs>
Oho! Pali się! A, to spawarka.
Spawam.
Przestraszyłeś mnie troszeczkę.
Przypadkowo, przepraszam.
Troszeczkę mnie przestraszyłeś.
<laughs> Alarm w samochodzie, kurwa, na czerwono się dzieje. <laughs> Szkoda, że tak nie reagował, gdy niedźwiedź był.
Red alert, kurwa. Niedźwiedź nam zrobił, kurwa, z samochodu kabrioleta.
O, czapka.
No to ja se czapę dałem.
Ty, szafki pełne.
Halo!
Halo?
Halo? Halo? Jole, jole,
Lada, ju.
ja robię jole,
Halo? Halo?
Kto odpalił te wszystkie flary?
Ale dymi! Kurwa, jak dymi.
Nie wiem, ja zdążyłem jedną schować do samochodu.
Kurwa, nic. My te flary specjalnie zbieraliśmy, kto je kurwa odpalił?
Ja nie ruszyłem, ja nie znalazłem ich.
Tarek! O kurwa.
Co?
Ła!
Chłopacy, odwróćcie mnie, błagam.
Ja paja falę. Faja palę.
O kurwa. O kurwa.
O kurwa. Kurwa, jak w samochodzie czerwono jest. Diabły nam przejęły auto.
Komuniści.
<laughs>
Komuniści.
Podnieśli.
Uleczcie mnie! Uleczcie!
Komunistyczny pojazd.
Ej, chłopaki, Xarieq, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Xarieq!
Co chcesz ode mnie?
Xarieq! Chodź! Zaufajcie mi, znaczy jedna osoba musi tu być.
Co chcesz ode mnie?
Chodźcie i stójcie! Dziadek! Chodź! Xarieq, no chodź! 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 No kurwa chodź! A nie autem!
No jadę, no jadę, jadę.
Normalnie pieszo chodź! No ale pieszo!
O chuj.
Pieszo, to zobaczysz, chodź! Bo stracimy auto.
To jest, spadniemy, tak?
Nie! Tak, stój! Tu jest jakiś checkpoint ukryty. Kurwa, gdzie to jest?
Ty, ale muzyka leci, ty.
A nagle kurwa nie ma. No
Nie jedź.
Będziemy śpiewać.
prawda. O, tu, tu!
Nie jedź.
Tu jest, tu jest!
I'm a low rider.
Co mówiłeś, Guciu?
Patrz tu! Patrzcie tu!
Nie jedź tam.
O, monitor mi gaśnie.
Chodź!
Oh my god.
No i co, wulkan, no i niby w jakimś wulkanie jesteś. Nie. Czy wyście się wjebali do ognia?
Wulkan?
Zabiłem się.
Oni się do
O.
A widzisz, co tu jest?
ognia wjebali.
Ja pierdolę.
No.
Tak, tu jest złom.
Widzisz, co tu jest?
Cio.
Weźcie nas, postawcie.
No, no, no. I jak ja tu wpadnę, to ja cię po prostu rzucę na górę, żeby ci się nie stracił obrażenia i weźmiesz złom.
Kurwa.
A my nie żyjemy.
No wiem.
Chodzi o to, że jak idziemy żyć.
Aha, wy zginęliście.
Tak.
Tak.
Dobra, to idę was, dobra, idę was zrespić.
Jesteśmy na samym dole, dosłownie. Ej, sobie byśmy mogli busem to tak
Mati, zostań.
Dobra.
sprintem zejść.
<laughs> Mati jest mistrz świata, nie?
Co się stało?
On tam się wpierdolił, co?
Ja sobie podbił wziąłem na niego, nie? A chłop stoi, szluga pali, buja się jak gówno na grzybie, czy tam grzyb na gównie.
Śmierć nadejdzie dzisiaj. Każdy zdąży. <laughs>
No hej.
Hej, czy warto było szaleć tak? Aż do bólu.
Gdzie idziemy?
Nie wiem, ja sprawdzam tylko. Tu jest.
Ja tam podjadę do was.
O nie!
A, musisz wejść do lawy po prostu.
Lepiej żebyś... Ja tam nie wpierdalam się.
Nie no, żartuję.
Kurwa, puść mnie, ty.
<laughs> Nie!
O, dzięki.
Dziadek!
Opa!
No,
Weźcie nas stąd, weźcie nas stąd.
Opa, diri, dam diri, opa, opa.
Bo ja go kurwa zaraz zatłukę, kurwa.
no i mów co, Mati.
Słuchaj, byłem wczoraj na ryneczku.
Nie wjebał nas, kurwa, do dziury, no.
Nie?
Ale żyjecie, nie?
Ja żyję, on też. Ja go wyrzuciłem stąd.
Weźcie ksarka.
<laughs> Kurwa, będzie mi tu, kurwa. Ja cię do ognia zaraz, kurwa, pierdolę. Kurwa. Nie, ty, co ty robisz, ty świrze?
Czy warto było szaleć tak?
No, masz rację.
Aż do bólu.
Spróbuj go wciągnąć, bo ja nie wiem, czy on żyje. Bo on się wjebał do tego ognia.
Pieczony będzie. Dawaj go na róż.
Tak.
Nie wiem, ciągnę, ale czy go ciągnę? Nie wiem.
No idę go zrespić, bo ja nie wiem, bo on się wyciszył.
Tak, się.
Halo! Żyję!
Halo!
Żyję! Żyję, jest dźwięk!
Nie żyję!
Żyje!
<laughs> Nie żyję!
Nie wierzę!
Słyszę coś!
No nie żyję!
Czarny, ty jesteś jebnięty, kurwa.
Słyszę coś!
No nie żyję!
Opa dyry, dam dyry, opa, opa dyry. Dobrze, że fajki jeszcze są, bo to o Jezu. Mnie to stresują takie sytuacje, jak ktoś umiera na przykład.
Jaki ktoś to rzucił tą linę?
Ale potem żyje jednak, to też jest ciekawe.
Wiesz, to wiesz, ja ci to rzuciłem normalnie, tylko to się odbiło.
A tam nie ma lawy, to jest tylko tekstura. No, no. Aha, okej. Jak coś to jest tylko tekstura, tam jest ten, po prostu spadlina i tam w sumie byśmy mogli autem wjechać i... A nie, nie zmieścimy się chyba.
A!
I
Łukasz.
No czekaj.
tam mamy ostatni checkpoint.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tam mamy ostatni check.
Chwyć. Dobra, chwyć tą linę.
O, o, o! Geniusz!
No i ten, Guciu ci będzie spuszczać na tym. A jak nie będzie starczyć miejsca, to mów. Wrzeszcz. Żyj japę.
Krzycz Trypson!
I tak dalej. Tak jest.
Więcej!
Nie ma! Wojtuś, podjedź.
Podjadę.
Kurwa, stresuję się teraz. Mega.
Mega to jest.
No, siedzę na dupie, kurwa.
<laughs> A jak? Mega to jest stresująca sytuacja w tym momencie.
Czekajcie, papierosa zapalę.
O.
O! Jeszcze trochę!
Chyba bardziej już. Ile? Bo nie mogę zbytnio podjechać już.
Zadymka, fiu, fiu.
Szczerze, tak mnie rzuciłeś teraz, podjechałeś, że spadłem w prawą stronę, uderzyłem, zginąłem. Ale tam jest, ale szczerze moglibyśmy na dach tam wskoczyć.
Skoczy ktoś do tego grobu i weźmie go? Czemu mam to zrobić?
Ja mogę iść, tylko nie wiem, czy znajdę człowieka.
Albo wskoczyć po prostu.
Ja tam nie schodzę, bo ktoś tu musi zostać na górze.
Ja idę.
Ktoś o zdrowych zmysłach musi zostać na górze.
No kurwa, no ważne, że jestem ja i ta, nasza maskotka.
Wojtusiu, porozmawiajmy.
Ten pan z zajebistymi okularami.
Porozmawiajmy.
Ja się zgubiłem.
Słuchaj.
<laughs>
Wierzysz w Boga?
Nie.
Otworzę okno. A czy teraz?
Zgubiłem się.
<laughs> Czy teraz wierzysz?
Wiesz co, okna już nie ma.
A!
Koncept Boga to trochę przestarzały temat. Wiesz?
No, zgadzam się. Ojej, co się stało?
Nie wiem.
Mocny huk.
Zgubiłem się.
Łukaszku!
Już.
Nie ma problemu.
Łukaszku, mój drogi przyjacielu, weź sobie flarę ze sobą.
Tak.
Tutaj jest ta, tutaj się respi. Kurwa, potrzebuję życia trochę, bo tak mnie rzucił, że kuźwa... Umieram.
Idę, spojrzę, jak tam sytuacja.
Halo, moto!
Hello, moto! Moto, moto, kurwa, mia moto!
Halo, Snorlax.
Pokémon, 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 Pokémon.
Kurwa, no i co tam u pana?
I co, ostatni raz mam próbować, czy jak?
No idź!
Kurwa, zamknęli mnie w
Dobra.
Tam chcę.
paczce!
To ty sobie tam kurwa we flakach grzebiesz, czy chuj? Dobra, panie, spuszczaj go. Nie, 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 ty pamiętaj, żeby na lewy też nacisnąć, bo go kurwa ta prędkość zajebie.
Nie tak!
Niech ci mówi, kiedy cię spuszczać.
Zabijesz mnie! Zabijesz mnie!